Dzień dobry. Dzisiaj temat ogólnie dość dużo poruszany na polskim YouTubie, czyli znaczy na polskim terrarystycznym YouTubie. Jaki pająk na początek? Tutaj mamy na przykład jednego pająka, który się nadaje na początek. Jest to, jak widzicie, Tliltocatl albopilosum Nicaragua samica. Może tu nie widać, bo się naklejka odkleja. No. A tutaj mam jeszcze jednego Brachypelmę hamorii. I ogólnie polecam wam właśnie na pierwszego pająka brać albo z rodzaju Brachypelma, albo z rodzaju Tliltocatl. Dlaczego? Już wam zaraz pokażę. No otwórz się. Niedobra szyba. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że się nie skaleczyłem. Nie no, żartuję. On oczywiście, no co tam. Aha. Aha, no, jak widać ten klusek to po prostu jest... Aha, on myśli, że ja jestem świerszczem. Dobra, wyciągnę go z terrarium i poczekajcie. Dobra, udało mi się wyciągnąć tego kluska, tę samiczkę z terrarium i tak to wygląda, no. Pająk bardzo przyjazny. O, postanowię sobie przejść. Pik. No to jest zupełnie taka milusia kluseczka, no co ja będę tu mówił. Dotykać można spokojnie. Nic nie zrobi. Może trochę się skuli. No. Pająk bardzo spokojny ogólnie. Bardzo fajny na początek. Jak komuś się podobają bardziej takie barwne pająki, bo ten to wiecie, taki czarny jest trochę. No. Fajny jest. Nie no, ja osobiście na pierwszego pająka no nie jest mi. Lukas. No nie, nie, w lewo no, w lewo, kurczę. No. No i tak to wygląda. Ogólnie pająk bardzo, bardzo jak widać spokojny, można mu nawet zęby liczyć. Nie zachęcam do tego. Jeden ząb, czekaj, i drugi ząb. W sensie zęby u pająków to są helicery, pamiętajcie, ja tylko tak mówię potocznie. Potocznie. Mówię, że to są zęby, a to są helicery. Tak jest profesjonalna nazwa. No, ja go zaraz jakimś cudem sobie wpakuję do terrarium. Weź go skąd wypędź, kurczę teraz. Tak to wygląda. Mogę wam w zbliżeniu pokazać, jakie ma ładne oczka. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. O, macie tutaj jedno oczko. Drugie.
No piękny pająk, naprawdę. Bardzo mi się podoba. No i ja zrobię wam pewnie ankietę z pewnymi rzeczami, co chciałbym nagrać. Jakieś pomysły jakby macie, to co mogę nagrać, to dajcie. No tak mówię wam, pająki dla początkujących, pamiętajcie, Tiltokat albo Brachypelma. Jeszcze braszkę sobie wyjmę. To nie jest koniec jeszcze odcinka. No, więc tak to wygląda. Czekaj, my sobie go włożymy do terrarium. Chodź tu. No chodź, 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 nie. No nie wyczesuj się mi tu, chodź. No nie, nie czeszemy się, spokojnie. No chodź. Nie, no to jest dramat. Dobra, zwyczajnym sposobem. Do ziemi. Tak, tak. I weź go odczep od tego. Czekajcie chwilę, bo jest sytuacja taka, że to nie chce się oderwać od tego. I nie chcę tu wejść, to jest dramat po prostu. No co ty mi powiesz? Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Tak? No i super. No poczekajcie, bo muszę włożyć do terrarium zaraz. Pająk już jest w terrarium, jak widać sobie idzie. No i tak to wygląda. Teraz pokażę wam Hamori. Poczekajcie. Właśnie muszę sobie zamówić statyw, bo ogólnie te nagrywanie ręką to jest po prostu dramat z telefonu. I sorry wam, że ta kamera tak chodzi w jedną i w drugą stronę. No ale ogarnąć i nagrywanie i pająka to jest naprawdę cud wszechświata. Poczekajcie, ja jeszcze nie otworzę tego, bo po prostu nie ogarniam nagrywania i wyciągania pająka, sorry. Muszę zatrzymać film i wyciągnąć pająka. Już, dobra, już jestem. No i jak widać, pajączek tak wygląda. A i mało bym zapomniał. Na tego pająka to jest pająk, który jest objęty kondukcją waszyngtońską, czyli CITES-em. Na niego musicie mieć specjalny papier, żeby nie było, ja zaraz pokażę ten papier. No i tak wygląda ten papier. Papier jest wam potrzebny, że to jest ogólnie no potwierdzenie pochodzenia zwierzęcia to jest jakby. Macie tutaj, że to jest ten dokument stanie potwierdzenie zakupu. No tak, no tutaj widzicie UNE, UE, aneksu B lub C na podstawie rozporządzenia Rady itd. No ogólnie w Unii Europejskiej to są to ten. Tutaj mamy sprzedawcę. Ile tego kupiliśmy? Aneks, jaki to jest? My mamy B. Mamy napis Brachypelma Hamori. Trwało oznaczenie brak i data urodzenia.
No. Nie podlega rejestracji. No tak, no bo to nawet nie podlega rejestracji, bo jest łagodne, od razu mówię. No patrzcie, jaka kuleczka, kusi, kusi. No. Co tam, to się nawet średnio tak rusza, bo po prostu to jest takie ospałe, że to można po prostu... Pokażę wam coś. Pokażę wam tajemniczą sztuczkę, jak zrobić kuci kuci pajączkowi na brzuszku. Zaraz poczekajcie. Jak mamy już przesolonego pająka, tylko ja wam tego nie pokażę, bo nagrywanie, uwierzcie mi, nagrywanie pająka i ogarnięcie pająka to jest naprawdę cud wszechświata. To naprawdę trzeba umieć i to można go tak pogłaskać po brzuszku. Oczywiście pająka z powrotem odkładam na ten. No i sobie. No i właśnie, tak to wygląda. Pająk jest bardzo ładny, może wam takie makro zrobię. Kurde, ja i mój iPhone 10, który kurczę ledwo daje radę ze strefą makro. O tak teraz jest ładnie, tylko weź ten ostrość złap. No nie, to on tego nie złapie, musiałbym przybliżyć do pająka to. No. No może tak jakoś. O, teraz mamy bardzo ładnie, no. Tutaj włoski parzące macie odwłok. No. A to co to? A, to jest kawałek jakiejś tej trawy, to coś. Dobra. No. Więc tak to wygląda. I pamiętajcie, że od sprzedawcy macie dostać ten papier. A, i ogólnie nie mówiłem wam od kogo i na co dostałem tego pająka. Tego pająka dostałem od Animale na urodziny, za co bardzo dziękuję naszemu kochanemu szefowi, panu Mikołajowi. Bardzo dziękuję za to. Bardzo mi zrobił dużą przyjemność, bardzo fajny pająk. No patrz, jaki to spokojny, no kusi, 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 kusi. No fajne, no. Co ja będę mówił, no piękny pająk, naprawdę bardzo fajny, idealny na początek. TikToka też się tak daje robić, tylko ten się patrzy, Boże, co za dziwny człowiek męczy mojego kolegę, tak, bo to jest samiec, mówię wam. To jest samiec, macie tutaj oznaczenie, to jest samiec, no widzicie, no. Jak się ktoś zna, albo ten. No, więc tak to wygląda, no. Dawajcie mi jakieś pomysły na nagrywanie typowo. Może bym coś na żywo zrobił, nie wiem, karmienie węża albo coś takiego. Bo zbożówka moja tam już czeka na jedzenie, może dzisiaj jeszcze nagram. No, to dziękuję w każdym razie, no i do zobaczenia.